Płać, klęknij, przeproś. Oto słowa stojące za akronimem PKP. Czy młody, czy stary, nie znam osoby, która nie miałaby chociaż jednej dziwnej, wesołej, smutnej albo totalnie pojebanej historii związanej z naszą zacną koleją. Nieważne, czy jesteś z Krakowa, Warszawy, Siedlec, Sanocka czy Sopotu, PKP łączy Polaków, a przynajmniej się stara, o ile dojedzie. Godziny, które zmarnowałem na poruszaniu się tym środkiem lokomocji, są niezliczone. Nazywać to w ogóle środkiem lokomocji to już przesada. Składy wagonów pamiętają Gierka, a że ja go nie pamiętam, to coś tu jest kurwa nie tak. Od 1926 nie zmieniło się za wiele. Wina podobno zawsze leżała po stronie władzy, komisarzy, prezydentów i chuj wie kogo jeszcze. Samo PKP jednak przetrwało niczym niewzruszony kamień. Twarde, ciężkie i ni chuja ruszyć tego kloca z miejsca. W tej jednej organizacji działa ponad 15 związków zawodowych. Kurwa mać, to jakby na jednym osiedlu były 4 wspólnoty mieszkaniowe. Bez zgody wszystkich chuja zrobicie. Samych departamentów w strukturze organizacyjnej jest 21, kurwa mać, ale kibla umyć nie ma komu. Wszyscy przecież wiemy, jak wygląda podróż koleją. Najpierw czekamy pół zajebanego życia w kolejce, najczęściej na obskurnym dworcu, o ile nie przyjdzie nam żyć w większym mieście. Na wsi mamy do dyspozycji jedno okienko z 60-letnią kobietą, która powoli zamienia się w demona 14 poziomu. W dużych aglomeracjach mamy potężne tasiemce prowadzące do okienek, w których zasiadają matrony życia i śmierci oraz naszych wakacji. Po zakupieniu biletu, których cena ostatnimi czasy rżnie w dupę nasze portfele, możemy wejść na pokład wehikułu czasu zwanego pociągiem. Nazwa wehikułu czasu nie jest przypadkowa, ponieważ w taborach PKP czas się zatrzymał. Technologie XXI wieku nie dotarły w niektóre zakamarki wagonów. Wierzcie mi, ale nigdy nie jechałem w przedziale, gdzie działałby nawiew, bo klimatyzacją tego nie nazwę. Dobrze, że większość okien się otwiera, ale i z tym bywa różnie. Załatwianie potrzeb w łazience to już legenda. Opadające deski znamy z dnia świra, ale to jedynie ułamek tego, co czeka podróżnika. Nie ma bowiem niczego przyjemniejszego niż oddanie potężnego stolca w ultramalutkiej kabinie, gdzie czuje się jak gigant w świecie liliputów, po czym zorientowanie się, że a. Brakuje papieru w kabinie, b. Woda w umywalce nie leci. Człowiekowi nie zostaje nic innego, jak zaciągnąć gacie na brudną dupę, wytrzeć ręce w koszulkę i wesoło wrócić do przedziału, udając, że wszystko poszło fantastycznie.
Konduktorzy to ludzie widma. Pojawiają się znikąd. Z wyglądu esbek typowy służbista. Gorsi są chyba tylko sokiści. Gdy kontroler wchodzi do przedziału, rozmowy milkną. Gdy z niego wyjdzie, nie zobaczymy go już do końca naszej trasy, chyba że war się wpierdala kajzerki. Wagon Wars to także legenda. Nigdzie bowiem nie zjemy na śniadanie tak wyśmienitych parówek z wody czy jajecznicy, a do tego herbatka albo kawka. Wszystko w cenie z marżą około 500%. A co? Na czymś muszą zarabiać. Na kuchni musi siedzieć sam Gordon Ramsay. Tak dobrze można zjeść w podróży. Ale już jebać to żarcie, jebać te warunki. Ważne, że można usiąść w komfortowych, sześcioosobowych przedziałach, w których ledwo mieszczą się 4 osoby i po prostu odpocząć. Szczególnie gdy stajemy na środku pola, akurat podczas śnieżnej zamieci i spędzamy tak kolejne 6 godzin. Ale przecież to element uroku naszych kolei. Pomijam jeszcze sranie na tory, co jest skrajnym popierdoleniem na skalę Polski, braku dostawy prądu, które dotykają najczęściej tylnie wagony i 3 godziny jedziemy w ciemnościach, czy ogólnych wypadków, kiedy pociąg wpierdala się w autobus, bo jakaś pizda na przejeździe kolejowym zapiła ryj i nie opuściła szlabanu. Ale to przecież standard. Ja wiem, że nie można narzekać, że innej alternatywy nie ma. W końcu lotnisk mamy tyle, co kot napłakał. Paliwo jest drogie, a PKS to przeżytek. Zastanawiam się jednak, jak ludzie kurwa dają radę. Rok w rok jebać się z tabołkami 6 godzin na Półwysep Helski, smażąc się w niewentylowanych klitkach koło śmierdzących jabolem żuli, którzy wydają się mieszkać w wagonie na stałe. Jak kurwa dajecie radę? I do tego jadąc w piątek. A tak swoją drogą, to właśnie obejrzeliście 100. odcinek serialu. Miłego gnicia w przedziale.